No przecież spokowałem go na TeamSpeaku, odmutował się, zmutował, kurwa, trzeba zamknąć mordę, kurwa, przecież wiesz, że jest zmutowany. Na ramku przez pół dwie minuty nikt nic nie mówi.
A ja się nie, ja się nie odmutowałem, dobra, kurwa.
Dobra, nieważne, ja pierdolę, nie, ja nie wierzę, kurwa, w taki...
O, widzisz Rewidzius? Widzisz Rewidzius? Widzisz Rewidzius? Widzisz?
Ale nie wiem, jak takie dziecko, ma czy dziecko, kurwa, człowiek może funkcjonować.
No. Ale, ale ja ci mówiłem.
Dobra, zamknij mordę, kurwa, Remek, który to jest toksyczny?
Właśnie, ty...
Przepraszam, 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 ej, ej, go, go, go!
Pytam cię z...
Nie, nie, nie zmieniam tematu, że nagle go go.
No, tak!
A, przepraszam, nie, przepraszam, moja wina, moja wina, kurwa, my bad.
A, i takie przepraszam, na odsyp się, dobra, dobra.
No. Takie no, pierdol się.
My bad, my bad.
Nie! Jest!
A, tu widzę jest. A kurwa, ręka napierdala. A.
Waga wyciągnięta.
Fajnie, że Udyr przyszedł. On bez flesza, bez flesza jest, kurwa, bez flesza jest, wejdź, że w niego!
O kurwa, to się źle zakończy.
Ale powiem ci, kurde, no. Ciężko jest w tego.
Ja pierdolę, jestem gównem.
Ja nie żyję.
Chodź tu, szmato.
Ja pierdolę, on jeszcze flesza miał!
Kurwa, dobrze nam idzie.
Nie! Kurwa!
Look at that, look at that, I'll show you something. Look, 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 look.
Kurwa, boję się, że coś zepsuję.
Nie! Nie!
Przypomnij im o tym. O, jak kiedyś żyłem, już nie żyję. Proszę, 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 proszę. Uratuj mnie! To było oczywiście zaplanowane. Zaplanowane, zero stresu, byłem spokojny w stu procentach, bo wiedziałem, że on nie może mnie zabić tak szybko. A wiedziałem, że mogę zaufać Urgotowi, chciałem go zbejtować na moim zonie.
Co?
Czy ktoś też podczas sikania pod prysznicem sprawdzał ręką, czy jego mocz jest cieplejszy niż woda z prysznica?
Nie, no to...
Ej, nie widziałem tego coverpu. <laughs> I weź mu ktoś emotkę zrób z tego. <laughs> Ta emotka overpow. <laughs> Kurwa, ja to screenuję.
Samo mnie wiedzie. Zawsze, kurwa, w każdej grze. Coś się musi spierdolić. Odkryję coś, czego nie powinno być. Buga. I coś mi to umożliwiło. Dobra, to jest close. Kurwa, przestań! Jeszcze się przestraszyłem. <laughs> Zaplułem się. Dobra, czuję teraz za tym podejściem, że przejdziemy do tamtego momentu. Naprawdę. Jakieś losowe przeczucie. <laughs> Kurwa mać.
Team Rock to jest plemię, więc spam na czacie skała, skała. Trading na czacie może być kosa, trading na czacie mogą być skrzynki, każdy
Ja pierdolę! No kurwa, ileż można? Kolejny raz, chyba z siódmy raz pod rząd.
Jaka część ciała cygana jest niejadalna? Akordeon.
Boże święty, gościu. Jaka część warzywa najtrudniej ugryźć? Wózek inwalidzki. Przestań, kurwa!
Ja pierdolę!
Nie ma starej na chacie, także wiecie co się dzieje? Lecimy, kurwa. To jest silniejsze ode mnie. Aaaa, kurwa mać!
Kolorowych snów raz jeszcze. Dobranoc, cześć, hej, pa.
Robisz z nami wywóz orków, bo się boisz sam. Sam. Autostrada ciężarówek to nie tylko spam. Spam. My się nie boimy sądów, nie boimy dram. Dram. Dwie litery, jeden czat. J D Mafia!